Dzień dobry moi kochani. Witam Was serdecznie w czwartek, 26 grudnia 2024 roku. Wibracja dzisiejszego dnia to jedynka, księżyc nadal w znaku Skorpiona. Jedyneczka przynosi nam taki przypływ energii, chęć do działania. No, mamy nadal święta, więc pewnie może mniej tego działania dziś będzie, ale na pewno warto snuć plany po prostu, skoro nie możemy jeszcze działać, to snujmy plany. Na pewno dzień będzie bardzo dynamiczny, pełen energii i my też ten przypływ sił, właśnie zapału, chęci do życia powinniśmy odczuć. Pewnie będzie dzisiaj taka tendencja do tego, żeby chcieć postawić na swoim, więc to a propos jakichś dyskusji i tak dalej. No i chcemy być pewnie decyzyjni, więc tu w tym połączeniu ze Skorpionem, o czym mówiłam wczoraj, myślę, że trzeba uważać, żeby właśnie nie przerodziły się jakieś dyskusje, chociażby w kłótnie czy w sprzeczki, więc na to miejcie ważenie. Kochani, Baran ma dzisiaj króla monet. Więc kochani, no myślę, że będziecie się, drogie baranki, dzisiaj bardzo dobrze czuły, bo to jest karta takiego poczucia bezpieczeństwa, stabilności. Również nie ma tutaj jakichś wahań nastroju w tym, tylko jest taka właśnie ten spokój taki, tak? Równowaga. Wręcz nawet wy będziecie na innych mieli takie stabilizujące działanie, czy taki stabilizujący wpływ. Można na ciebie, drogi baranie, liczyć na pewno, jesteś oparciem dla innych, dajesz innym to właśnie poczucie bezpieczeństwa i myślę, że albo też ci ktoś to dzisiaj okaże, albo po prostu taka energia będzie tutaj wokół ciebie <clears throat> panować. Kochani, byk ma dzisiaj dwójkę pucharów, czyli skupienie na emocjach, na uczuciach, więc na pewno jest to karta łączenia się w pary, świętowania ewentualnie jakiejś może rocznicy, może jakiegoś innej okazji związanej właśnie z relacją, ze związkiem. Może to jest dobry czas również na cementowanie, czy to związku, czy przyjaźni. Dzielenie się wszystkim, można powiedzieć, patrzenie razem w jednym kierunku. No i cóż, no bardzo dobra energia, tak? Będziecie się na pewno w niej bardzo dobrze czuć, drogie byki, więc tylko takiego dnia pozazdrościć.
Z kolei bliźnięta, kochani, bliźnięta dzisiaj mogą mieć takie poczucie, że jesteście jakby upoważnieni do tego, żeby kogoś osądzać. Ale może też być oczywiście w drugą stronę, że ktoś będzie ciebie chciał, drogi bliźniaku, osądzić. I tutaj tak, ważna jest uczciwość, więc jeżeli nic nie macie na sumieniu, no to jesteście bezpieczni. Natomiast jeżeli faktycznie coś gdzieś tam za uszami macie, to może to zostać wyciągnięte na światło dzienne. Może to zostać tak jak gdyby wypunktowane, więc miejcie tą świadomość. No a z drugiej strony wy wchodzicie też w taką energię, czyli będziecie mieć być może właśnie takie tutaj skłonności do tego, żeby rozstrzygać jakieś spory, tak, opowiadać się po jakiejś stronie, tak, podkreślać, że to czy tamto jest prawdziwe bądź też nieprawdziwe. No i cóż, no trzeba sobie będzie jakoś z tą sytuacją poradzić, ale miejcie na uwadze to, że właśnie macie w sobie dzisiaj tą taką dość dużą dozę oceniania, krytykowania, no też w sumie w tym sprawiedliwości, no ale no czasem nie każdy, nawet jeżeli to jest sprawiedliwe, to nie każdy chce to słyszeć, więc tutaj na tym polu mogą wystąpić jakieś problemy. A z kolei raczek dzisiaj może złapać jakiegoś focha, kochani. Obrażony rak na cały świat. Nie wiem, co tam ci gdzieś za skórę zajdzie, no ale może coś się takiego zdarzyć, więc ktoś ci po prostu albo na twoich uczuciach gdzieś tam zagra, albo no coś takiego się wydarzy, ktoś coś powie, że no po prostu się obrazisz, odwrócisz i będziesz się chciał odsunąć, odizolować. Może to być też tak, że gdzieś tam rak zacznie marzyć o czymś, tak? I tak bardzo się w te marzenia wczuje i zapętli się w nich, że właściwie przestanie dostrzegać to, co tu i teraz. W tej karcie też często nie doceniamy tego, co mamy. No dopiero wtedy przychodzi refleksja, kiedy się to traci, więc też miejcie to na uwadze, żeby jednak widzieć to, co jest wokół ciebie wartościowego, cennego, żebyś no po prostu tego nie przehuśtał po prostu. Kochani, dziewiątka pucharów dla lwa. No więc myślę, że lew się akurat będzie dzisiaj doskonale czuł, bo to jest karta i spełnionych marzeń, i takiej satysfakcji, i jakiejś przyjemności, które odczuwamy, i umiejętność właśnie bycia tu i teraz i doceniania tego dnia obecnego, tej chwili trwającej, więc to jest fajna energia i właściwie każdego się do tej energii powinno zachęcać, żebyśmy się tego uczyli. Jedynym niebezpieczeństwem tutaj jest taka chęć do zakładania masek, ale ponieważ mamy ten księżyc nadal w Skorpionie, więc nie dziwcie się temu, drogie, drogie lwy, że taką możecie tutaj mieć tendencję, że nie będziecie chciały się na przykład obnażyć z czymś, z jakimiś uczuciami, emocjami. Możecie właśnie zakładać maski. Natomiast no, No cóż, no przynajmniej się nie izolujcie, nie zamykajcie, idźcie do ludzi, tak? Spędźcie czas z ludźmi, no i tak będzie przyjemnie. Natomiast no być może nie pozwolicie dzisiaj, żeby ktoś gdzieś tam głęboko w duszę Wam zajrzał. Kochani, Panna ma dzisiaj czwórkę monet, więc droga Panno, Ty będziesz dzisiaj starać się trzymać wszystko w swoich rękach, tak? Wszystko kontrolować. Gdyby ktoś tutaj chciał wyrwać się z tych Twoich zaborczych rąk, no to pewnie się mu to nie uda. Myślę, że sprawy materialne też tutaj mogą mieć znaczenie, czyli być może jakieś dyskusje będą się toczyć na łonie na przykład rodziny właśnie dotyczące spraw materialnych i Ty tu będziesz taką pozycję bardzo zaborczą pokazywać, przedstawiać. No uważaj, żeby wręcz nie wpaść w jakąś taką chciwość czy skąpstwo, tym bardziej, że w tej jedynce z dzisiaj no mogą właśnie być plany snute, więc być może tu rodzina będzie snuła plany o tym czy o tamtym, a Ty będziesz po prostu wszystko stopować. Nie, bo to kosztuje, nie, bo to coś tam. I takie tutaj energie mogą zapanować, więc raczej będziesz blokować tutaj, będziesz głównym hamulcowym, a inni mogą właśnie próbować pójść do przodu. Waga, kochani, waga ma króla mieczy, więc droga wago, wchodzisz w energię kogoś, kto wszystko widzi, wszystkie najdrobniejsze szczegóły zauważa, nie daje się oszukać, intelektualista, ktoś z bardzo takim analitycznym umysłem. I teraz przy księżycu w znaku Skorpiona, gdzie łatwo właśnie o jakieś takie wyciąganie starych urazów, starych żalów na wierzch, no to no uważajcie, tak, żeby nie było tak, że właśnie zaczniecie tutaj komuś wbijać szpilki, przycinać coś i tak dalej. Może wykorzystajcie na fajne rozmowy tą energię, bo to jest też elokwencja, to jest oczywiście bardzo taki kreatywny i umysł kreatywny, który pochłania informacje, więc jeżeli zaczniecie rozmawiać z kimś, kto ma właśnie jakąś wiedzę, której wy nie macie, to będzie to dla was naprawdę uczta intelektualna, a raczej się trzymajcie z boku od jakichś konfliktów, bo no, myślę, że miecz, który byście dzisiaj wbili, mógłby dla kogoś być bardzo, bardzo bolesny. A Skorpion, kochani, ma dziesiątkę buław, więc Skorpion poczuje ciężar, tak? Być może zapominasz o jakichś granicach, być może ktoś w stosunku do ciebie zapomni o jakichś granicach. No i niestety, ale wtrąci cię to w rytm walki. Zbyt dużo tutaj być może chciałeś zrobić, być może nie chciałeś komuś czegoś odmówić, być może ktoś próbował coś na tobie wymusić. No czujesz się w każdym razie no w takim oporze, tak, że no nie chcesz czegoś robić, idziesz pod prąd i tak dalej, więc ten ciężar sytuacji czy odpowiedzialności myślę, że będzie Ci tutaj dokuczał i doskwierał, więc dzień, no myślę, że dla Ciebie będzie dość trudny. A z kolei strzelec się bawi, strzelec zadowolony, bawi się, świętuje, jesteś tu, gdzie powinieneś być, drogi strzelcu, przynajmniej takie poczucie będziesz właśnie miał, poczucie wolności, poczucie takiego uwolnienia się też być może z więzów, które Cię do tej pory ograniczały, to jest otwarcie też na nowe możliwości. W pewien sposób możesz uciec też od jakichś nieprzyjemnych sytuacji czy nieprzyjemnych okoliczności, więc myślę, że tutaj to Ci się powinno też udać. No i generalnie zabawa, świętowanie, spotkanie i tak dalej. Siódemka pucharów, kochani, dla koziorożca, więc koziorożec myślę, że zadowolony w takim sensie, że będziesz stał przed pucharami pełnymi możliwości, różnych alternatyw i będziesz się zastanawiał, z czego mam skorzystać, bo mogę to i to i to i tamto. I to jest, przez moment się tak poczujesz właśnie, że wszystko możesz, wszystko możesz mieć, że masz nieograniczone możliwości, no i jakby zaczniesz w to wierzyć. Pytanie tylko, czy jesteś w stanie dokonać jakiegoś wyboru, bo wszystkich tych możliwości, wszystkich tych kielichów wziąć nie możesz i wypić z nich też nie możesz naraz, bo się nie da po prostu. Więc może będzie tak, że bardziej od konkretu właśnie marzenia cię dzisiaj pochłoną, a fajnie byłoby, bo czas na planowanie dobry, więc może byś sobie wybrał jeden kierunek i na nim się skupił. No i dla jakiegoś koziorożca oczywiście ten dzień może być jakimś takim dniem, gdzie powiedzmy, że za dużo alkoholu gdzieś tam się przeleje, więc też uważajcie na to. Kochani, wodnik ma piątkę buław, moi kochani, a więc no, do Was powtórzę to ostrzeżenie, które już dzisiaj było mówione. Uważajcie na kłótnie, tak? Uważajcie na kłótnie, bo energia temu sprzyja, żeby właśnie w sposób taki dość mocny, tak? Chcieć postawić na swoim, podejmować jakieś decyzje i ambicja też tutaj będzie Cię popychać, więc no uważajcie na dyskusję, bo z drobiazgu, z jakiegoś słowa, zdania może się po prostu stworzyć kłótnia, no i moglibyście po prostu dać się w nią wciągnąć, atmosfera, niestety atmosferę w tym momencie szlag trafi, więc pilnujcie się, tak, bo no niestety energia temu sprzyja i trzeba być tak jakby, no trzymać trochę na wodzy swój język może przede wszystkim i mieć tą świadomość, że tak by mogło być, więc trzeba być ostrożnym.
Ryby, kochani, mają asa mieczy, więc tutaj, moi kochani, też mówimy w pewnym sensie o takiej właśnie ostrej dyskusji, może tak być. I znowuż tutaj to samo ostrzeżenie. Bądźcie obiektywni, bądźcie w pewien sposób, no nawet nie tyle wycofani, co zachowajcie spokój, bo może was porywać takie coś, żeby tak szybko coś powiedzieć, tak, bo wam pomysł do głowy przychodzi. Jesteście dzisiaj na pewno bardzo bystrzy i szybko się to wszystko będzie działo, odpowiedzi będą wam do głowy szybko przychodzić. No, możecie też jakąś prawdę odkryć. I teraz, czy ta prawda będzie dla was wygodna, czy nie, no to już zależy od sytuacji, ale może tak być, że w wyniku tej prawdy, no właśnie będziecie chcieli tym mieczykiem coś uciąć. Tak może się właśnie zdarzyć. Dla was to jest karta olśnienia, zrozumienia, więc coś się dowiecie takiego, co da wam właśnie ten wgląd do czegoś, zrozumienie, możliwość dostrzeżenia czegoś, czego do tej pory być może nie widzieliście, albo przynajmniej było w jakiś sposób przed wami ukryte. Dobra, bierzemy karty transformacji, kochani. No i mamy czwartek i trzy karty, kochani. A więc bezpieczeństwo myśli, ciało lekcja. Zastanowiłam się nad dniem tygodnia, ale dzisiaj nie piątek przecież, no właśnie. Zastanowiłam się, czy mamy na sobotę i na niedzielę jeszcze mówić. Bezpieczeństwo mówienia. Nie, dzisiaj mamy czwartek, dobrze. No to czytajmy. Jedyneczka. Bezpieczeństwo myśli. Jestem w pełni świadoma, że tylko ja mam dostęp do swoich myśli. Napełniam się wiarą w to, że mogę być ich w pełni świadoma. Pozwalam sobie obserwować i notować moje myśli. Zaczynam zauważać te, które mnie nie wspierają. W pełnym bezpieczeństwie i zaufaniu pozwalam sobie stać się siebie świadomą. Jestem w pełni otwarta, by zobaczyć to, co jest w mojej głowie. Ufam, że wszystko, co w sobie zobaczę, z łatwością uzdrowię, jeśli będzie taka potrzeba. Zauważam, że moje myśli, moje przekonania, moje reakcje tworzą moje emocje. Tym bardziej staję się świadoma siebie. Dwójeczka, kochani. Rozumiem fakt, że ta choroba musiała zaistnieć, abym otworzył oczy. Jak pilny uczeń otwieram się na siebie i rozpoznaję wszystko, co się we mnie wydarzyło. Postanawiam, aby już więcej nie wracać do tych zadań i do tych spraw, tylko w pełni wyzdrowieć od nich. Jestem świadomy, jestem gotowy na życie w zdrowiu. Umiem już rozpoznawać znaki, jakie daje mi ciało i wyciągać dość szybko wnioski. Jestem dla siebie najcenniejszą informacją, jestem swoim przewodnikiem.
No i kochani, trójeczka. Bezpieczeństwo mówienia. Rozumiem w pełni, że istnieje ryzyko, że jeśli coś powiem, może zaistnieć ktoś, kto się z tym nie zgodzi. Rozumiem i w pełni akceptuję ten stan. Pomimo wszystko otaczam moje gardło kolorem niebieskim i pozwalam uwalniać się od blokady mówienia. Odczuwam, jak jest mi dobrze, błogo i tak naprawdę jest to dla mnie bezpieczne. Bezpieczne, ponieważ daję sobie prawo do mówienia, dbam o siebie. Z intencją rozmowy i znajdywania rozwiązań w pokojowym nastroju pozwalam sobie mówić to, co chcę powiedzieć. Tyle, kochani, tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego czwartku i słyszymy się jutro.